Mliku.
Raz, dwa, trzy, Wojt słowa.
Uwaga. Do widzenia. Dobry.
O, nareszcie.
Dobra, dawaj.
Nie mogę przecież.
Co to za odgłos?
Konto tworzę.
Takie. O, kur...
Ciekawe.
Co się stało?
Nie mogę.
Ale wy głośno jesteście.
To nas przycisz.
Shire. No, ostatni daj głos. Dobra, to nie wiem.
Dobra, teraz mnie nie wyjebie. Nie jest, schodzę do pulpitu do niczego. Nie mogę.
Ej, pokazuje mi, że mam 200 pingu.
A to można...
Co jest?
Stary mi się obudził.
Co ty u ciebie burzę masz?
Jaki dźwięk.
Nie, mój stary chrapie.
No bo zawsze na polskim, jak mam polski, babka coś mówi, a z tyłu stary chrapie, kurwa. Albo pralkę jedzie.
Oho, kurde.
Dobra, PogChamp.
O!
No, może być.
Nie, nie PogChamp! Czemu ta mapa?
Chuj plus jeden, chujowsza mapa.
Najlepsza mapa. Chorych chłopów w moim teamie.
Ej, dlaczego ja mam tyle pingu? Pingu, nionio.
Nie, no to kurwa, jest już. Leży. Daj jajca.
Jezu, ale mam aima? I'm ster.
Dostał obity.
Co tu? Pasza full control. Pasza full... Ale zabiłeś go.
Zabiłem jednego!
Dawaj.
Zabiłem!
Mam plan na...
<laughs> Ratatata.
Sio, ale spokojnie. Kwiatki z pilnika powypadają.
Ratatata.
Ja nie umiem grać klaczy.
Oj, gównia.
Ja zajebiście sajty patrzą.
Będzie kill, będzie, patrz, będzie głowa.
Longa masz.
Idzie.
Wiem.
Idzie, wyszedł. Będzie wychodzić.
Dobra.
Nice.
Yo, man,
Nie, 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 gdzie to, gdzie to, gdzie to? Tutaj, dobra.
o to chodzi, mordo. Do lewej.
Chyba dobrze rzuciłem.
To jest człowiek, czy co to?
To jest trup.
No to kurwa człowiek był.
Co?
Sam żyjesz.
Dobra.
No, trafiłem go prawie. Kurwa, umrzesz w męczarniach! <laughs> Mhm.
<laughs> Dobrze, tato, ja idę na banana.
Ja raszuję banana.
Okej, a małego masz siusiaka.
Ja wiem, ty też. Cofnij, cofnij, cofnij.
Dwóch w tej samej pozycji, kurwa, zabiję ich.
Cofnij, cofnij, ja mogę skoczyć, jestem idę.
Jeszcze jeden tam jest?
Wchodźcie już, wchodźcie.
Wchódź, wchódź.
Nie pierdolcie się w tańcu.
Wchódź!
Czekaj, skocz.
Na mnie miałeś wejść!
Aha, dobra.
Opalony był mit.
<laughs>
Mit opalony był.
Było mówić.
Będzie heada.
No to mówię wchódź, myślałem, że się domyślisz.
Ja bym się domyśliła. Nie.
Bo ja teraz w ogóle strzeliłem, że Shiro to jest dziewczyna.
No.
Ja myślałem, że
Ale faza.
O kurde.
to jest jakiś 13-latek.
A ja myślałem, że cygan.
<laughs>
Co się stało? Co? Myślałem, że ja kogoś zabiłem. Ja walnąłem nożem akurat kiedy wyszedłeś.
Debil.
Ja niechcący.
Akurat kiedy walnąłeś, to akurat ja walnąłem i myślałem, że tak plecami walnąłem niechcący.
<laughs> Dlaczego ja to zrobiłem?
Myślisz, że ja to wiem? Dobra, uciekamy.
Weź ciawkę, weź ciawkę.
Jak my tam wybuchniamy, a nie na ciawkę.
Dobra, za późno, za późno.
O, nie, to nie jest ciawka. O, nie, to nie jest, to jest krew w ogóle.
A kiedy herbatę zrobić?
Ta, po drodze znowu kepsa zamówisz.
Dobra.
My jesteśmy na kewa przez was, skurwysynie pierdolony.
O, wow, walnąłem siebie.
Brawo.
Aba.
Sztukę.
Nie?
Ty, no wypierdalaj stąd.
No.
Kurwa, no nie mogę przecież. Wcelowany jestem, na chuj zmieniasz pozycję.
<laughs> Słyszysz go za sobą. Za sobą słyszysz.
No dzwoni jeszcze do mnie ktoś na Skype'ie, kurwa.
Za sobą słyszysz.
No Seba, szmato.
Nie dzwonię do ciebie na Skype, debilu.
Oj. Wow!
No.
Dajesz klacza. Nie, nie, nie!
Nie.
Kur...
Shiro, rzuć, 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 rzuć awkę, ja ci dam kałacha. Jebać kewa.
No chyba ci pojebało.
A to rzuć kew.
Aż umrzesz i wezmę sobie.
Wróciłem.
Dobrze, jak tam się jadło kepsa?
Ja herbatkę zrobiłem.
Łop!
Zabić gościa zawką, to mi drugi piknie.
No z dwóch stron mnie atakują.
Gdzie jest kurna 103 giga ramu?
Bo jeszcze Seba.
No, nie żyję, a ja jestem już tu. <laughs> Jest przerwa techniczna, wróciłem i nie mogę się odrodzić.
Ja pierdolę.
Co to było?
O nie, gorąca woda.
Gorące mamuśki w twojej okolicy.
Sprawdź sam, bez karty kredytowej, bez żadnego skamu, tylko czysty seks.
Nie.
A, jaka gorąca.
<laughs> Jaka gorąca. Akcja tu jest! Zaraz wziąłem od... Jaka gorąca.
Wygramy to. Tak jest.
Dobrze.
Jeszcze jak.
Po nodze. Oj, zabiłem go przez ściankę. PogChamp.
To jest upośledzony.
Wow! Może się wydawać, że sytuacja, w której się właśnie znajduję, jest bez wyjścia już po mnie. Ale nie tym razem, ponieważ znając moje doświadczenia mające 20 tysięcy godzin w tej grze, wiem, jak się zachować w takiej sytuacji. Przyjrzyjmy się uważnie, szerokość to około 3 metry, więc to lekkie ograniczenie, jeśli chodzi o swobodę, ale jednak <laughs> haha, co to dla mnie? Na własnej skórze musiałem się spotkać z takimi przypadkami w finałach IEM, dzięki czemu wiem, jak się zachowywać w takich przypadkach. Tutaj, jak się domyślacie, również pokazałem, na co mnie stać i wykazałem się świetnym opanowaniem.
Minus 66.
Dobra, zajebali pakę.
Jakie mam aima pięknego! <laughs>
Minus 61.
Gorące.
Mamuśki.
50.
Chyba wyżej trochę.
Jebany chuj.
Marek, to... Tak, co, Marek?
Chuj im wszystkim kurwa w pizdę cfelą pierdolonym.
Gdzie?
I.
Ja pierdolę, kurwa.
Zabij go, proszę, dziękuję.
Poczekaj.
No nie! A! A!
Wojtas.
Zamknij mordę!